Mglista przyszłość tego chłopca jest.
Czy Mace Windu drastycznie nie docenił Palpatine'a, gdy przyszedł go aresztować? Najpierw zacznijmy od tego, jaka była liczba midichlorianów u Sidiousa. Niestety, ale dokładnie nie wiemy. Ale liczba midichlorianów tak naprawdę nie ma znaczenia. Dlaczego? Bo to jedynie miara potencjału danej osoby. Nie przekłada się bezpośrednio na rzeczywistą potęgę, ponieważ o sile decydują także doświadczenie i trening. Liczba midichlorianów to coś jak I Q lub wrodzony talent, natomiast faktyczna moc i znajomość mocy to wiedza i umiejętności, które zdobywasz z czasem. Czy więc Mace Windu poważnie nie docenił potęgi Palpatine'a? Nie. Mace Windu, Yoda i Sidious znajdują się mniej więcej na tym samym poziomie mocy. Trzej mistrzowie, których Windu zabrał ze sobą, byli wystarczająco kompetentni, by wytrzymać z nim starcie, co oznacza, że powinni byli poradzić sobie z Sidiousem, który był jego niemal równym przeciwnikiem. Więc jak to możliwe, że Sidious pokonał ich tak szybko i z taką łatwością? Najprawdopodobniej chodziło o nastawienie, z jakim mistrzowie weszli do walki. Nie spodziewali się, że Sidious się przeciwstawi, bo kto o zdrowych zmysłach walczyłby w sytuacji, gdy jest tak mocno liczebnie przeważony? Nie spodziewali się też krzyku mocy, co mogło przeważyć w walce. Widać to po ich postawie w scenie. Zauważ, że miecze świetlne Windu i Fisto wiszą luźno przy ich bokach. Tiin i Kolar trzymają miecze wyżej, ale w pozycjach niegotowych do walki. To demonstracja siły mająca zastraszyć Sidiousa i zmusić go do poddania się, a nie przygotowanie do intensywnego starcia. A tak wyglądają pozycje gotowości, gdy ktoś naprawdę spodziewa się walki na miecze. Możesz też poszukać pozycji gotowości dla walki mieczem. Zobaczysz, że są zupełnie inne niż zrelaksowana postawa mistrzów, którzy zostawili swoje ciało całkowicie odsłonięte. Kolejnym dowodem ich rozluźnionego nastawienia są ich wyrazy twarzy i całkowity brak koncentracji. Gdy więc Palpatine użył krzyku mocy, by ich osłabić i nagle ruszył z błyskawiczną szarżą, zostali kompletnie zaskoczeni i nie zdążyli sparować ataku. To właśnie dlatego mistrzowie zginęli tak szybko z rąk Palpatine'a, nie dlatego, że był od nich o wiele potężniejszy. Mace Windu nie przecenił ani nie zlekceważył mocy Sidiousa.